20 ml mleka, skrawek koronki z mojej sukni ślubnej oraz pukle włosów dziewczynek. Wygląda, jakbym miała zacząć odprawiać czary. Właściwie wszystko się zgadza, tylko nie ja będę czarodziejką w tej bajce, a Kasia, która zna przepis, jak w magicznych koralikach zamknąć matczyne wspomnienia. Zapraszam Was serdecznie na wyjątkowy film. Cześć dziewczyny, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień, piękny dzień, jeden z najcudowniejszych w roku, a mianowicie Dzień Mamy. Czy z tej okazji sprawiłyście sobie prezent, mały, duży, jakikolwiek? Wynagrodziłyście się za ostatni czas, za trud codzienności? No właśnie, jeśli nie, to czas nadrobić zaległości. Ja postanowiłam obdarować siebie bardzo sentymentalną pamiątką, jaką jest biżuteria z mlekiem mamy. Tak, bardzo dobrze słyszałyście, właśnie biżuteria z kroplą mleka. Te z Was, które oglądają mnie od początku, zapewne pamiętają film o laktacji, w której wspominałam, że w świecie taką biżuterię się wykonuje. Natomiast możliwość taka była aż za oceanem, czyli w Stanach Zjednoczonych. Tam była mama, która wpadła na taki genialny pomysł i taką biżuterię dla mam tworzyła. Kiedy dowiedziałam się, że taka biżuteria powstaje również w Polsce, to obiecałam sobie, że jak tylko będę w drugiej ciąży, to oczywiście skorzystam z takiej możliwości i zamknę przepiękne wspomnienia z okresu karmienia w koraliku mlecznym. Dzięki Kasi Lew, która stworzyła projekt Milkies, mamy w Polsce mają w końcu dostęp do tej jakże bezcennej biżuterii. Kasia, oprócz tego, że jest czarodziejką, która ręcznie wykonuje magiczne koraliki, jest również mamą. Mamą dwójki wspaniałych dzieci, które karmi w tandemie.
Aktywizuje naturalne karmienie i wspiera wszystkie mamy wokół siebie na tej drodze mlecznej, również online. Dla mnie karmienie moich dzieci to wyjątkowy etap w moim życiu, pomimo wzlotów i upadków, pełen miłości i wręcz uzależniający od bliskości. Tym bardziej jestem szczęśliwa, że mogłam uhonorować ten szczególny okres. Nie każda mama ma możliwość karmić naturalnie swoje dziecko z różnych przyczyn, ale i dla tych mam Milkies ma wyjątkową ofertę, ale o tym w dalszej części filmu. Za chwilę opowiem Wam również, jak powstaje taka biżuteria, ale zanim to nastąpi, zaprezentuję Wam swoją osobistą kolekcję. Zdecydowałam się na te oto przepiękne perełki, sztyfty oraz na koraliki modłowe pasujące do bransoletki Pandora. Tutaj mamy koraliki do Pandory z puklami włosów. Tutaj mamy wtopione włoski Helenki. Tutaj mamy wtopione włoski Marysi, ciemniejsze. Spójrzcie, jak to jest przepięknie wykonane. Ciężko nawet powiedzieć, że to są włosy. To właśnie te koraliki mogą być alternatywą dla mam niekarmiących, ponieważ akurat w mojej wersji jest mleko, natomiast mogą być bez mleka. Mogą zawierać jedynie kępki włosów lub na przykład kikut pępowinowy. Tutaj również propozycja bezmleczna. Ta przepiękna baryłka zawiera w środku kawałek koronki z mojej sukni ślubnej. Zobaczcie, jakie cudowne upamiętnienie dnia ślubu. Ja akurat zdecydowałam się na koraliki do bransoletki Pandory, ponieważ moja bransoletka ma tylko wyjątkowe koraliki. Tu jest koralik z okazji narodzin Helenki. Tutaj upamiętniający pierwszą rocznicę ślubu. Tutaj mamy koralik z okazji narodzin Marysi, a ten dostałam od przyjaciółek na urodziny. I teraz te oto koraliki dumnie będą prezentować się na mojej bransoletce. Wszystkie razem przepięknie się prezentują.
Na pewno jesteście ciekawe, jak powstają takie koraliki. Jak to mleko w biżuterii? Otóż cały proces jest niezwykle czasochłonny i bardzo technologicznie skomplikowany. Nie jest sekretem użycie żywicy do utrwalenia i nadania odpowiedniego kształtu tym koralikom, natomiast już wieloetapowa obróbka mleka, konserwacja jego jest tajemnicą Kasi. W ofercie Milkies znajdziecie nie tylko zjawiskowe kolczyki, przepiękne, mleczne, pandorowe koraliki, ale również naszyjniki, bransoletki. Myślę, że każda mama znajdzie coś dla siebie. Jestem bardzo podekscytowana, że miałam okazję przedstawić Wam ten projekt i mam szczerą nadzieję, że zachęciłam Was do upamiętniania ważnych chwil w Waszym życiu właśnie w takiej formie. Z tego miejsca pragnę również wyrazić swoją ogromną wdzięczność dla Kasi i jej Milkies za to, że dzięki niej mogłam uhonorować i upamiętnić ten cudowny okres oraz zamknąć w kilku koralikach wzruszające momenty swojego życia. A Wam, moje kochane, bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam niezapomnianego święta Dnia Mamy i odwiedzajcie koniecznie stronę Milkies. Do zobaczenia, pa pa.